Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj zetniemy parę drzew po prostu. No ale tak, ścinamy sobie drzewo. Gdzieś tu raz ściąłem drzewo w poprzednim odcinku i już go nie ma. Nie wiem, znikło. Także zetniemy sobie jedno drzewo, chociażby takie małe, mniejsze. Pyk. Tego pnia prawie nie widać. No i żeby te drzewo oskrobać, to trzeba tutaj piłą pomachać. Oczywiście są sprzęty leśnicze do tego, ale one są bardzo drogie. Tu mamy kawał drewna, no nie podniesiemy go no, po prostu tak ręcznie. Tutaj zetnę ten kawałek, ten mniejszy podniesiemy na spokojnie, żeby na przykład wrzucić tutaj. O, ten jeszcze kawałek też podniosę. Ja, chłop jest silny nawet, powiem wam. Nie sądziłem, że on podniesie to. Ale to już nie jest do podniesienia dla niego. Z pomocą przyjdzie nam ładowarka teleskopowa z takim wysięgnikiem do drewna, co nie jest drogie, bo jest stosunkowo dosyć tanie. Trzeba podjechać. Najlepiej to od góry właśnie tak chytać te drewna. I też dobrze by było, żeby one były ok. No i zamykamy kleszcze. Pyk, on to chyci i do góry. Tylko ostrożnie. I dobra. No i do przyczepy pakujemy to. I pakujemy to do przyczepy. Tylko ostrożnie trzeba. Otwieramy kleszcze. Kleszcze miałem otworzyć. Ok. Do góry. I już mamy kawał drewna. Praktycznie całe drzewo tutaj ścięliśmy. Jeden mały kawałek. I możemy to od razu zawieźć do tartaku. Ale tego drewna jest dosyć mało, także zetniemy jakieś jeszcze inne drzewa. O kurde, co tu się odwaliło? Patrzcie. No nic się nie dzieje z tym. Dobra, zetnijmy ten kawał kłody po prostu piłą.
Może to jest za ciężkie dla niego. Patrzcie, co tu się odwala. Dobra, podniesiemy to tak. I może da radę to umieścić do wózka. Do kurde. Co on robi? I dobra. No i cóż, tą kłodę trzeba ciepnąć tam do tego wózeczka małego. Wózek będę musiał mieć większy teraz. Otwieramy kleszcze. Ok, pyk, leci. No i mamy jedną dużą kłodę. Działa to jak działa. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale jest w miarę dobre. Tu nic nie widać, bo te liście zasłaniają. Nie wiem, czy to są krzaki po prostu tutaj, całkiem możliwe. Weźmy P. Żeby krzaki usunąć, to nie wiem, co trzeba kupić, ale nie wiem, czy w ogóle się da usuwać krzaki tak normalnie. Ja je zazwyczaj, możecie dać znać w komentarzu. Ja je usuwam w taki sposób, że po prostu zmieniam typ terenu. Biorę trawę, usuwam te krzaki, które mi przeszkadzają. Proszę bardzo, pyk, pyk, nie ma krzaków. To to kosztuje trochę. Ale tak, tak można usunąć te krzaki, żeby nie przeszkadzały. Tu mamy takie coś, także trzeba to chyba upiłować prawdopodobnie i teraz można to przenieść. Jest. Dobra. I ten kawałek jest. Tak to miało wyglądać. Mocno to ściśnij, chłopie. Dobra, teraz powinno działać. Ostrożnie, do góry. No i weź to. Czasami wydaje się, że szybciej by było to ręcznie zbierać. Kurde. No i dobra, zapakowaliśmy drewno. Już więcej się tutaj raczej nie zmieści. Można by było sobie jeszcze tutaj ściąć jakieś. No ale tutaj ten kawałek mały też jest dla niego za ciężki, dla tego chopa. Najlepiej to przeciąć na pół i wrzucić do tego. Patrzcie, jakie hitboxy to ma. To ma jakieś hitboxy takie dziwne. No kurde, no bo ta gra jest taka zbagowana po prostu, nie?
Ale mniejsza z tym. Weźmy jeszcze ten mniejszy kawałek. Chciałbym to zawieźć. To też ma jakiś hitbox dziwny. Ten jest za ciężki. Dobra, pojedźmy z tym, bo już mam tego dosyć. Trzeba bardzo powoli jechać. Zapnijmy to, co mamy na tym. O, patrzcie, nawet tak można to <laughs> zapiąć. Ty, nie mogę skręcać. Jakie jaja. Przyspawany jest do tego wózka i nie może skręcać. Dobra, wysiądę, odepnę to. Dobra. Teraz będę mógł skręcać. Ten kawałek spadnie, niech spadna już. A ja to zawiozę do tartaku. Trzeba powoli jechać i zobaczymy, ile uda nam się zarobić. Ja już to tam posprzedawałem kilka drewien, także jakieś trzy tysiące wtedy zarobiłem. Nie, sześć tysięcy zarobiłem, praktycznie rzecz biorąc, no coś tam z groszkiem, może mniej. Ale to fajnie idzie po prostu. Teraz tutaj w prawo, byle pociąg nie jechał i nas nie zmiażdżył, jak w innym odcinku było. O kurde, no trzeba naprawdę wolno jechać. Już miałem tyle tych wypadków śmiesznych. Trzeba uważać, jak inni kierowcy jeżdżą, bo oni też mogą czasami zajechać nam drogę. Oczywiście tam wszystkiego nie pociąłem, nie wrzuciłem, bo się nie mieści, nie? Ale sprzedajmy. sześć tysięcy, patrzcie, sześć tysięcy za to. No to jest fajna kasa, nie? W tej grze to, to naprawdę jest dużo kasy. Za te drzewa, no to się opłaca. Oczywiście trochę trzeba się pomęczyć z tym, no ale widzicie, że tutaj, jeżeli chodzi o hajs z tego, to jest spory, nie? Bo to drzewo waży swoje i później będzie można się zastanowić nad kupnem nowych części, nowych rzeczy. Te drzewo całe wykarczować z tego pola, co rośnie tam i super. No myślę, że to drzewo tam warte to będzie z trzydzieści tysięcy na moim polu. Nawet jak na początku gracie, to może warto kupić sobie taki mały traktor.
Piłę. Wyciąć całe te wszystkie drzewa, co macie na polu, sprzedać je i kasa leci. Nie wiem jeszcze, co z tymi krzakami, czy, czy jest jakaś możliwość ścinania tych krzaków. Możecie dać znać w komentarzu, czy, czy jest taka opcja w tej grze. Może z tego jakiś materiał da się otrzymywać, ale nie zauważyłem tego. No ja myślę, że to tyle w tym odcinku. Ten chwytak do tej maszyny kupicie ładowarki teleskopowe i macie tutaj ten chwytak. To jest on i on kosztuje trzy tysiące czterysta. No tutaj tak fajnie wyglądało, że ja sobie podjadę i to drewno tutaj wleci mi do tego, jak je chwycę, ale to tak słabo działa. Są po prostu błędy w tej grze takie. A ja myślę, że to tyle w tym odcinku, także trzymajcie się ciepło, cześć. Ja ścinam dalej drzewa.